No siemanko widzowie, po 2 tygodniach u nas pierwszy dzień słońca. Ale zimno, jest 11 godzina, jest minus 8. Nic nie nagrywam teraz, bo późno z pracy wracam, mam na 14. Z rana jest ciemno, długo ciemno, więc no nie mam bardzo co ponagrywać nawet. No wszystko zasypane. Kurde, ale słońce od tego śniegu odbija. Wszystko jest zasypane, oszronione. Tu garłacze siedzą. Tam psy czekają. Taka warstwa śniegu na dachu. Zobaczymy, co tam u ozdobnych. <clears throat> No i chory jestem trochę. Dzisiaj długo spałem. Oczywiście. Proszę bardzo. Dwa samczyki widyna. Tą właśnie parę kupiłem. One były dość długo na kwarantannie. Chciałem je wcześniej pokazać, <clears throat> ale oczywiście nie było czasu i no a teraz chory trochę byłem i no i nie dało rady. Tak, no minus 8, tak gołąbki wyglądają. Niesprzątane, kał jest bardzo ładny. W tym okresie raz w tygodniu dostaję na grzyba. Dodatkowo raz w tygodniu propolis. Tu są same samczyki, tu jest samiczka. Jedną przerzuciłem, bo mi się zaczęła parzyć tutaj z samicami i musiałem coś z tym zrobić. Podgrzewacze oczywiście, bo kurczę, gołębniku mi w dzień woda marznie, mamy podgrzewacze. No, tu są panie do pełna nasypane wszystko. Dwie samiczki widynki. No i tak to nic się nie dzieje. Zaraz tam przejdziemy do pocztowych, pokażę wam pocztowych. Nie wypuszczam ich na ten, bo w tym roku zapomniałem osłonić wojler folią i dość dużo mi śniegu napadało, więc no nie wypuszczam, nie chcę, żeby się moczyły. Gricik, nie chcę, żeby się moczyły, bo to mi niepotrzebne teraz jest za zimno. Tam mam przysłoniętą wentylację, ponieważ cały czas tą stronę śnieg wiał i trochę mi nalatywało. Tak ogólnie wszystko jest ok. Mrozy przytrzymały jakoś, ciągle przytrzymują. <laughs> No jeszcze chyba w tym roku tak zimno nie było. A tu mamy pocztowe, o, wszystko jest zasypane. Nic nie odśnieżam, bo co chwilę sypię. Mamy pocztowe. O, Tori, Dasza. Psy mają za to radochę. Psy mają radochę, tak? Nie wychodzimy. O, jest i Eko, już suki cieczki pokończyły, więc wszystkie cztery mogą latać razem, tak? Eko. Ekuś. No. Mój kulek. Tak, cześć kula. O, ogony tylko chodzą, ogony chodzą, miziać to towarzystwo. O. Dobra, idziemy do pocztowych. Ej, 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 zostajemy, później będziecie latać, później. O, tu jest para pawików, wyszła sobie na ten, para mulemansów, w końcu mi się sparzyły. A raz wejdziemy do środka, pokażemy, bo na dworze nieliczne tylko siedzą. Ale śniegu, naprawdę. W ciągu 2-3 dni tyle dopierdzieliło. O, już trochę narobiły. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że będzie gorzej, ale kał jest bardzo ładny. Te początki tutaj, co jest tam zielonkawy delikatnie, ale to po tym sprzątaniu i po tej dezynfekcji trochę inaczej zrobiony. Kał jest bardzo ładny. Proszę bardzo, na daszko. O, tutaj no. Tutaj jest zmrożony, no nie, ale kał jest bardzo ładny. Nie ma co narzekać, nie ma co narzekać. Wodę mają, nie zamarzła im. Pocztowych nie mam podgrzewaczy, bo nie mam prądu. A, słońce jest mocne, od tego śniegu odbija, bardzo nic nie widać. Muszę jeszcze jedną parę mulemansów sparzyć. Tutaj mój dziadzia. Tutaj mój dziadzia. Gołąbki zdrowe. Nie ma co narzekać. Zdrowe, fajne. O. Tu jest para pawików. Para pawików. No brudno już jest, ale jest mróz, na razie nie będę sprzątał. Posprzątam, jak trochę puści. Tu jest ta para pawików. Tu jest białogłówek. I tu mamy drugą, tu mamy parę mulemansów i drugą parę pawików. No i co wam tu będę przynudzał? Chciałem tylko się przypomnieć, że jestem. Chciałem podziękować za te subskrypcje, które ostatnio zostawiliście, za te łapki w górę. Wielkie dzięki. No i co, jest zima, teraz święta. No i nie wiem, może coś dopiero w święta nagram na święta, bo tak naprawdę to <clears throat> nie mam bardzo też czasu. Teraz mam wyjazd 3 dni do Wrocławia, więc Nie będę mógł też nagrywać. No coś postaramy się jeszcze nagrać przed świętami, przynajmniej jeden filmik. Jest też zimno, ja tam trochę się źle czuję. W nocy gorączka, gardło mnie boli. No jest jak jest, proszę zobaczyć. Samce gruchają, wszystko jest ok. Wszystko jest ok. Nic się nie dzieje. Tyle śniegu. To jest wlot. I tyle śniegu na nim. Wszędzie śnieg. U nas jest wszędzie śnieg. Zobacz. Nie wiem, może wy w komentarzach napiszecie, co chcielibyście, żebym o czymś nagrał. Tam widziałem, że ktoś pisał, jak karmię gołębie, pokazać jak mieszam karmę. No to też nagramy, może właśnie przed świętami się uda. To to nagram. Jaki szron na wojlerze. Uuu, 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 oj, oj, oj. Uuu, uuu, proszę bardzo. Uuu, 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 uuu. Garłacze się wcale nie boją. Samiczki idą do człowieka jak uuu, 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 uuu. Jest do sprzedania 3 białe samiczki, 2 czerwone i 2 żółte bodajże do sprzedania samiczki. I samców jest kilka białych, bo mamy więcej przewagę samców. I samców jest kilku białych, musiałem tam policzyć dokładnie, ale chyba 5 albo 7 białych samców, 3 czerwone i chyba tyle. Mało widać, śnieg daje jak nie wiem, ale u nas mocno zimowo, mocno zimowo. Chciałem iść z psami na spacer, ale tam jest tyle śniegu na drodze, że proszę zobaczyć, jak las wygląda. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Właśnie dlatego miałem pójść, parę zdjęć tam porobić, ale jest tak zimowo i tam mamy drogę polną. Jest tyle śniegu w tej drodze, że tam nie ma sensu w ogóle wchodzić. Dobra, 9 minut prawie nagrane. Nie będziemy przedłużać. W każdym bądź razie jestem, żyję, wszystko się ma dobrze. Wszystko się ma dobrze i mówię, piszcie tam, może coś się uda nagrać. No i postaram się nagrać. 2, 4, 6, 7 chyba białych samców jest, albo 8 i 3 czerwone do sprzedania. I powiem szczerze, że nagram coś z karmienia, znaczy z karmienia, z mieszania karm, no to też będziemy podawać, tylko nie wiem właśnie, czy w tym tygodniu, czy za tydzień. Coś tam się uda nagrać.
Dobra, no to co? Nie będziemy przedłużać. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie subskrypcje, dziękuję za lajki w górę. Jest motywacja, tylko mówię, no na razie nie ma sił. Na razie nie ma sił i czasu, żeby cokolwiek więcej nagrywać, ale jakoś to ogarniemy. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Ciepłych dni życzę, no bo teraz jest zimno, mówię, u nas jest 11 stopni, a... Oj, jest 11 godzina, jest minus 8. Więc ciepłej atmosfery w domu. No i żeby się ociepliło trochę, bo ja zimy nie lubię. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Cześć!